Witam serdecznie, kochani, chwała, chwała, kochani, chwała, chwała naszego tatusia Jahwe, Stwórca nieba ziemi i modlę się, tatuś Jahwe, w świętym imieniu Yahushua Hamashiach i pokrywam świętą krwią Yahushua Hamashiach ten filmik i moje słowa. Dlatego modlę się, kochani tatuś Jahwe, otwórz serca tych, którzy należą do Ciebie, tatuś Jahwe, którzy słuchają to słowo, do tych serca, jeżeli wierzysz w Boga Jahwe, wierzysz Yahushua Hamashiach, Ducha Świętego, Ruach HaKodesh, przepraszam, to czytajcie Biblię i świętą misję i Majtyn. Kochani, kochasz Jezusa, kochasz Boga, kochasz Ducha Świętego, Trójcę Świętą, ale prawdziwe imiona to jest Abba Jahwe, Yahushua Hamashiach i Duch Święty Ruach HaKodesh i Majak. Duch Święty Samorzecką, nasza cudowna Mamusia Niebiańska i Majak. Chwała do Ciebie, cudowna Mamo Niebiańska i Majak. Kochani, czytajcie prosto, zobaczcie, co tatuś Jahwe mówi dzisiaj, przemawia przez proroka Eliaszu. Dlatego proszę się powiedział dzisiaj w naszych oczach, bo jest jeden nasz niebiański Tatuś Jahwe. Chwała do Ciebie, Ojcze Niebiański, Stwórco nieba i ziemi, kochany Tatuś Jahwe, chwała, halleluja, Tatuś Jahwe, chwała Yahushua Hamashiach, Ducha Świętego, Ruach HaKodesh, Święty Niebiański Trójcy, halleluja, halleluja, kochani, kocham mieć uwielbiam Cię, Ojcze Niebiański, dziękuję Ci za Biblię, kochani, Biblia, Słowo Boże się będzie w naszych oczach dzisiaj, dlatego nieba się wam przyjmie, ale słowa Boga Jahwe będzie co do joty. Tak, kochani, Biblia się wypełnia dzisiaj na naszych oczach, jak święta misja i Majtuen prostwa. Dlatego świat śpi, dlatego obudźcie się, obudźcie, czytajcie prawdę, przyjdźcie do Abba Jahwe, przyjdźcie do misji i Majtuen, czytajcie prosto, czytajcie Biblię, świętą Biblię i prosto świętej misji i Majtuen. Misja należy do Abba Jahwe, do żadnego człowieka, do żadnej kobiety, mężczyzny czy dziecka. Misja stworzona jest przez tatusia Jahwe, do świętego Ruacha HaKodesh, Yahushua Hamashiach, nasz kochany Mesjasz, Zbawiciel cudowny Yahushua. Kocham Cię, Mesjaszu, Zbawiciel, oddaj, oddaj życie, cierpiałeś na krzyżu. Każdy ból, każda rana za Ciebie, za mnie, za każdego z nas, kochani. Czytajcie, czytajcie, zobaczcie sami. Kochani, wejdźcie na, na ten link, który jest pod moim filmikiem, podaję link do misji. Wejdziecie tam z misja Majtyn po polsku, czytajcie. Chwała tatusiu Jahwe, chwała Yahushua Hamashiach i Majak, halleluja. Kocham mieć, uwielbiam Cię, jedyny Bóg Jahwe, Stwórca nieba ziemi, jedyny Mesjasz Yahushua Hamashiach i Duch Święty, nasza mama i ma, i Majak, Duch Święty całą żeńską, kochana Ruach HaKodesh, cudowna nasza mamusia niebiańska i Majak, halleluja, do Ciebie słodka, cudowna mamusia niebiańska i Majak, halleluja, chwała tatusiu Jahwe, otwórz serce, Ojcze Niebiański. Modlę się w świętym imieniu Jahwe Mesjasza w serce, żeby czytali Biblię prosto, się Polacy nawracali do Ciebie, tatusiu Jahwe, zbudź Polsce Polaków, ci każdy, który masz miłość do Boga, masz miłość do Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego Ruacha HaKodesh, to przyjdź do misji i Majtyn, misja święta, Bóg tak jak przemawia dzisiaj. Halleluja, Baba Jahwe, Joshua i Majak, pa kochani, papa Joshua, baba.